Cześć, witajcie moi drodzy, jestem jedrek osiem pięć i tutaj mamy taki odcineczek informacyjny. Postanowiłem go nagrać, ponieważ chciałbym coś zapowiedzieć, a mianowicie nową serię, która będzie przedsmakiem mega, mega wielkiej serii, która pojawi się dopiero we wrześniu. E, aczkolwiek tutaj, tak mówię, chciałbym po prostu zrobić wam e, taki przedsmak tego, co was e, może czekać. Znaczy, na, co was na pewno czeka we wrześniu i przy okazji mnie, e, coś czego się bardzo cieszę. E, a mianowicie e, już niebawem, myślę, że już w tym tygodniu e, pojawi się e, na moim kanale zupełnie nowa seria, seria z gry, e, za którą osobiście e, kiedyś, znaczy którą kiedyś uwielbiałem, a za którą osobiście teraz no tak średnio przepadam. Aczkolwiek chciałem po prostu ponownie spróbować swoich sił w tej grze. A właściwie to nie ja będę próbował swoich sił w tej grze, bo to nie ja będę grał, a będzie grała, grał ktoś inny. Ja tylko będę udostępniał swój komentarz. Więc już wam mówię, o co chodzi. To będzie seria dwuosobowa. To będzie seria, którą będę nagrywał wraz z G C. Będzie to seria z gry The Sims trzy. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. I oczekujcie niebawem pierwszego odcinka właśnie z tej serii. Odcinki oczywiście będą się ukazywały u mnie na kanale, chociaż prawdopodobnie też będą się ukazywały na kanale u G C, a może przede wszystkim tam się będą ukazywały, a ja tylko będę takie jakieś drobne wycineczki tutaj wrzucał. To jeszcze będzie do ustalenia, więc jeszcze zobaczymy. A tymczasem, moi drodzy, dzięki za uwagę. I tak jak już wspomniałem, czekajcie na pierwszy odcinek z tej właśnie serii. A więc cześć, papa, na razie.